Televisa presenta. występują. Zbuntowani, Zbuntowani, Odcinek 363. Usa vida buena bien que la. Wielki rosyjski pisarz zostawił nam taką refleksję. Sekret ludzkiej egzystencji to nie tylko życie, ale też świadomość, że się żyje. Tylko tyle udało mi się skopiować. Mam nadzieję, że ci się przyda. Nie wiem, jak ci dziękować. Jesteś niesamowita. Nie tylko dobra, ale też bardzo piękna. Co ty mówisz? Przysięgam, że czasem bolą mnie oczy, gdy patrzę na Twoją urodę. Co z Tobą? Przepraszam. Bardzo dawno się z nikim nie spotykałam. Nie to ja, przepraszam. Jestem bestią. Nic się nie stało. Wiem, jestem brutalem. Nie czas na takie rzeczy. O której kończysz pracę? Bo co? Chciałbym cię zaprosić na kolację w jakimś romantycznym miejscu przy świecach. Co ty na to? Tak. To znaczy, oczywiście, czemu nie? Zadzwonię później i spotkamy się wieczorem. Tak, czas na mnie. Żegnaj ślicznotko. To jest. Od ponad godziny czekamy na Ciebie na boisku. Musimy trenować. Spokojnie. Zobaczcie, co tu mam. Siadajcie. Teraz trzymamy ich w garści. To ich taktyka? Tak. Dzięki temu przestaną się liczyć. Już wygraliśmy, trenerze. Nie tylko to. Wykopiemy ich z rozgrywek. Ponoć zwycięska drużyna pojedzie na super wycieczkę. Nie pozwolimy im wygrać. Po naszym trupie zaatakujemy z każdej strony. Instytuto Latino musi wygrać. Wierzę w Was. Idziemy na trening. Czemu jesteś taka poważna? Coś się stało? Martwię się Vico coś przede mną ukrywa A ja tego nie lubię Co jest, kotku? Ciastko wpadło nie w tę dziurkę Czemu uważasz, że Wiko się dziwnie zachowuje? Ja to wiem Poznaje po oczach, że kłamie. Na pewno dzieje się coś złego. Ostatnio naskoczyła na lalkę, a przecież my nie jesteśmy agresywni. To było bardzo nieprzyjemne. Coś tu nie gra. Tak, ale wiesz. Co za idiota robił zdjęcia na okładkę płyty? Nie tym tonem. Nie mogą mnie fotografować. Jak się odnosisz do Roberty? Zamknij się okularniku. Zaczekaj, sama sobie poradzę. Nie kłóćcie się, bo zaraz przyjdzie nauczycielka i nas objedzie. Podejmijmy decyzję na spokojnie. Za jakiś rok. Prosząc jego tatę o zgodę, ona nie może o tym wiedzieć. No co robisz w tym zespole? Obiecałeś, że mi pomożesz Więc teraz to zrób Mówię do ciebie W tej chwili nic mi nie przychodzi do głowy Pomożesz temu durniowi? Nie zaczynaj Powiedz tylko, czemu mu pomagasz Nie ufasz mi za grosz Wszystko robię nie tak? Nie mogę oddychać? Bo nawet wtedy cię zdradzam? Mia, to do ciebie do mnie? Od Sabryny. Odbiło ci? Oddaj mój list. Czekaj, to do zespołu. Jest mój. Jestem twoim chłopakiem. Co się tu dzieje? Wszyscy na miejsca. Arango, nie słyszałeś? Już idę. Po wydaniu pierwszej części Don Kichota, Cervantes publikuje swoje przypowieści. Serię opowiadań z morałem na końcu. Co z tobą, Arango? Nic, proszę pani. Co to za odpowiedź? Co przed chwilą powiedziałam? Co to za odpowiedź? Cisza. Nie zgrywaj się, Arango. Wyjdź z klasy, ale zrób analizę wiersza. Cisza. Podczas przerwy cię z tego rozliczę. Zrozumiano? Tak. Na co czekasz? Na ile stron? Nie trać czasu. Idę. Zabierz mi kopertę, wyjaśnię później. Proszę powiedzieć mi koluci, żeby przestała przeglądać się w lusterku, bo mnie oślepia i nie mogę czytać. To nieprawda. Cicho, koluci. Przysięgam. Nie proszę o wyjaśnienia. Nie przeglądam się, milcz! Obniżę ci ocenę ze sprawowania. Ale za co? Bo na pewno przeglądałaś się w lusterku. Żadnych wyjaśnień. Proszę o ciszę. Zamknij się. Zabiję cię, Roberto. Co się z wami dzieje? Spokój. Koniec z tym. Chodź tu, Barbie. Nic ci nie jest? Ty płaczesz, Pardo? Mija mnie podrapała. Nieprawda, cicho. Boli mnie oko. Mogę iść do Łazienki? Oczywiście. Dziękuję. Siadaj, koluci. Otwórzcie książki na stronie 62. Wstań i zacznij czytać. Tylko bez błędu.